Stream, to powinno mi się to już tutaj pokazać. O, jest, ok, z opóźnieniem. Z opóźnieniem, ale powinnam tutaj widzieć, jest, git. Czyli widzicie, teraz przekazujemy sobie z OBS-a, tylko jest opóźnienie, widać. <laughs> No. Przekazujemy sobie po prostu z OBS-a teraz na YouTube bezpośrednio. Robimy transmisję. Mogę sobie przejść na kolejną scenę. Na tą scenę. Dobra, czyli widać, wszystko działa, możemy się tutaj przełączać w taki sposób, jaki sobie ustawicie. Dobra, ja zakończę tą transmisję. Ok, tak. Zakończ. Ok, czyli